O M G, siema widzowie, akurat znalazłem program na e, darmowe robuxy i pisali, że i, y, od jakiegoś randomowego typa miałem i pisał, że to jest sto procent y, m, prawdziwe, że to nie jest wirus, więc odpalamy i zobaczymy. Dobra, chyba się odpala. E, co? Co? Co się, co się teraz dzieje? Pomocy. Pomocy. To, to jest, to jest chyba wirus. E, o nie. O nie. O nie, co się dzieje? O nie, co się dzieje? Aaaa! Nie. Nie.